Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżnił jedno od drugiego. Pozwól mi co dzień żyć tylko jednym dniem i czerpać radość chwili, która trwa. I w trudnych doświadczeniach losu ujrzeć drogę wiodącą do spokoju i przyjąć, jak Ty to czyniłeś, ten grzeszny świat takim, jakim on naprawdę jest, a nie takim, jak ja chciałbym go widzieć. I ufać, że jeśli posłusznie poddam się Twojej woli, to wszystko będzie jak należy. Tak, bym w życiu osiągnął umiarkowane szczęście u Twego boku, na wieki posiadł szczęśliwość nieskończoną.